Przechodząc między paletami towarów handlowych celem prezentacji firmy, to tak jakbyśmy przechodzili przez kolejne dni i etapy życia. Nie wszystkie są proste, nie wszystkie pozostawiają przyjemne wspomnienia, ale wszystkie tworzą całokształt i naszą codzienność. Pierwszym przystankiem na naszej mapie był mały sklepik w Głuchołazach o nazwie Fix, który w osiemdziesiątym dziewiątym roku otrzymaliśmy decyzją naczelnika miasta Głuchołazy. Tam rozpoczęliśmy naukę handlowania właściwie wszystkim. Potem był sklep w Prudniku na obecnej Armii Krajowej, w którym to pracował Zbyszek Licznar, który wspólnie z nami do firmy wprowadzał pierwszy komputer. Potem były kolejne małe sklepiki, aż przyszedł czas na market dwa tysiące metrów, który powstał w Prudniku, pierwszy nasz samoobsługowy sklep. Następny taki powstał w Głuchołazach, kolejny w Głogówku. Obecnie Merkury handluje na powierzchni ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych, zatrudnia ponad stu wspaniałych pracowników, z czego żyje ponad kilkaset rodzin. Nasza firma specjalizuje się w zaspokojeniu wszelkich zachcianek z zakresu budowania, remontowania. Mamy w firmie architektów wnętrz, których aranżacjami mogą pochwalić się inwestycje lokalne na całej Opolszczyźnie. Każdego dnia staramy się być na budowie blisko naszego klienta. Firma Merkury to także usługi montażu bram przemysłowych, stolarki okiennej, usługi gięcia blach oraz usługa cięcia drzewa na wymiar dla klienta. Społeczna odpowiedzialność biznesu nakazuje nam wspomagać otoczenie. Merkury wspomaga kluby sportowe, szkoły, przedszkola oraz fundacje niepełnosprawnych dzieci. Nasz nowy oddział w Opolu, Merkury Drewdom, to typowy model dla firmy Merkury. Cały dom w jednym miejscu. Mamy tu market budowlany, skład drzewa oraz tak zwaną ciężką budowlankę. Zapraszamy do nas. Pomożemy, aby proces inwestycyjny z nami był przygodą, a nie udręką.